Ja pamiętam jeden z moich klientów, świetnie szła mu sprzedaż internetowa zabawek dla dzieciaków i to był pewien typ zabawek, który raczej się nie kupuje co pół roku, tylko taka zabawka duża, jednorazowy wydatek, dosyć spory. I to był świetna sprzedaż szła na ich e-commerce. Mocno zaangażowani influencerzy, pokazywane fajne kampanie marketingowe. Ta sprzedaż szła w Polsce cudownie. Natomiast spróbowali tej sprzedaży we Włoszech i co się okazało? Tam dla odmiany główna grupa docelowa to nie byli rodzice, tylko to byli dziadkowie, którzy dla odmiany wcale przez internet tak chętnie nie kupują, dlatego że oni jednak wybierają sklepy stacjonarne. I tam rzeczywiście jak to zostało zdiagnozowane, zbadane, przetestowaliśmy to i spróbowaliśmy wejść w kanał czysto tradycyjny, docieraliśmy do sklepów, okazało się, że sprzedaż absolutnie ruszyła. Coś, co nie szło nam sklepem internetowym, nagle zaczęło świetnie sobie radzić w bezpośredniej sprzedaży. Ten sam mały człowiek potem z tego korzystał, ale decyzję o zakupie podejmuje zupełnie inna osoba, która kupuje w zupełnie innych warunkach, w zupełnie innym kanale.